Mogę zaraz. XDDD Confi? Jak chcecie, to dodajcie, jeśli jest slot.
Masz nitro?
Co? Nie.
Ale nie, poważnie pytam. Nitro jest legalne.
No ale nie mam.
Dobra, pani ma nitro? Nie, pani to ma, widzę, niedorozwój. Pan ma?
A nic, tak pytam z ciekawości, że chciałem się tylko doinformować, bo się chcę czuć bezpiecznie o swoje życie, od wczoraj się nie czuję, jak pan na mnie grasuje.
Ale możesz powoływać? Mogę powoływać, no.
Ale ja panu nie zesrałem się wczoraj. To była Nie, ale przepraszam, ja wróćmy do tej rozmowy. Czy pan uważa, że wyjebanie mnie C4, wysadzenie mnie bazuką może w ogóle w jakikolwiek sposób konkurować z tym, że się panu zesrałem na klawiaturę?
Czekajcie, to ja dzwonię do niego?
Paleto.
Jest, jedziemy na paleto. What a dumb fuck.
Jedź na paleto.
No, chyba pomoc przyjechała. Nie musi Skype'a, ja tylko Skype'a, mamo. <laughs> Okej, bro.
Jak zawsze pierwszy na miejscu.
Halo?
Taksi.
<laughs> Podejrzane taksi, przepraszam, bo... Wiesz co, kusi mnie. Muszę coś zobaczyć.
Kto to jest?
Jedziemy na komendę.
Nie? A czemu? Ej, nie, co się dzieje?
Wtargnięcie do radiowozu.
Nie, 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 proszę
To jest
Jest pani
pana, to jest
nieuczesana?
aresztowana. Zna pani swoje prawa?
nieporozumienie. Nie, proszę, to jest nieporozumienie, błagam.
Pani aresztowana.
To jest nieporozumienie.
Zna pani swoje prawa?
Nie, proszę, to jest nieporozumienie, błagam.
Co jej się tutaj stało z głosem?
Dobrze, pomogę pani wysiąść.
Los Santos Police Department! Wyszedł z pojazdu w tym momencie! Wysiadek patrzcie na ziemi, gleba, kur... Gleba!
Pomoc w usiłowaniu zabójstwa.
Nie, no inaczej brzmi. <coughs>
Jedziemy na komendę.
Nie? A czemu? Ej, nie, co się dzieje?
Wtargnięcie do radiowozu.
Nie, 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 proszę pana, proszę, to jest
Jest pani aresztowana.
Nie, no inaczej, nie, no
nieporozumienie.
Zna pani swoje prawa?
inaczej brzmi.
Nie, proszę, to jest nieporozumienie, błagam.
Dobrze, pomogę pani wysiąść.
Los Santos Police Department!
Nie.
Wyszedł z pojazdu w tym momencie!
Nie zgadzam się.
Wysiadek patrzcie na ziemi, gleba, kur...
Inaczej brzmi.
Gleba!
Pomoc w usiłowaniu zabójstwa funkcjonariusza policji, ucieczka. I kradzież radiowozu.
A są jakieś dowody?
Dowód jest taki, że poruszałem się skradzionym radiowozem.
Nie udaje, serio.
Oraz
A skąd został ukradziony?
Leki? A, zapomniałem się, no.
tego nie mają dowodów na to.
Tak.
A.
Ja mogę powiedzieć, że znalazłem i chciałem
<laughs> Spotykasz się z Idą Karoliną?
oddać.
Mhm. No to się samo wyjaśni, to już nie ma zarzutu. No dalej.
No, pomoc, bo ja uciekałem przed policją, jak chcieli mnie zakłuć i podjechał samochód, bo ja wsiadaj, wsiadaj, no i siadłem.
No to była luźna propozycja, też nie widzę problemu.
Dobra, no i ucieczka przed policją, bo chcieli mnie zakłuć, mówili nie wstawaj z ziemi, a ja wstałem i uciekłem.
Oho.
No masz takie prawo, no nie?
No żeby się nasłuchać, więc znaczy inaczej brzmi, może tak, Janka.
No, jak ty znałeś ten test?
<coughs>
Dobra, proszę pana, teraz takie... Jakie jest najważniejsze prawo na świecie?
Prawo jazdy.
Ja tak cały czas ma z tym prawem jazdy. Karina była?
W którą stronę będziecie odjeżdżać?
W lewo.
W lewą stronę. Czyli w
Twoje lewo.
Proszę podać wschód, zachód.
Wschód. Zachód, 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 zachód.
Będą odjeżdżać na zachód.
Zachód. Jak wychodzisz z banku, nasze prawo.
Jak wychodzicie z banku, nasze prawo.
To tam to...
Nie wiem, oni teraz na przestrzał na banku z góry.
No dzień dobry!
Zatrzymaj się!
Los Santos Police Department! Ręce do góry, gleba!
Ręce podnosisz!
Gleba! Połóż się na ziemi! Departament Narkotykowy! DIA, CIA, CIA! Kryminalne zagadki Los Santos! Los Santos Police Department!
Halo?
Cześć Stasiu, cześć.
Cześć.
Słuchaj, nie uwierzysz, co się stało, bo akcja.
No.
Oho.
Wstaję sobie i myślę sobie, wejdę na Twitcha, spędzę czas z przyjaciółmi, no nie? Dobrze się będę bawił.
No.
I widzę taki stream na górze Twitcha, X thorek.
No.
I już miałem klikać i widzę, Kamil nie wchodzi na streama. To miło.
Smutno
Jestem wykluczony z grupy, tak, znowu jestem wykluczony. Mam nadzieję, że się dobrze bawisz. Oczywiście nie wejdę, pewnie robisz coś fajnego, ale no, może jutro będzie inny tytuł. Zobacz.
Może inny będzie jutro.
Trzymaj się, Stasiu. Ja Coś innego.
Trzymaj się. Pewnie. A to my się zamkniemy tutaj i będziemy się dobrze bawić po prostu.
Łatwo z dole, tak.
Ja też, na pewno też się będę dobrze bawił, tak. Cześć.
Dobra, no całuski, pozdrawiam.
Jak to się stało?
Z czym?
No, że tak pan poleciał.
Wybiłem się.
O co?
Aha.
O Ewrona.
Kupa będzie robiona.
Tak się znasz na słoniach?
No.
Może pan opowie nam coś o słoniach, co?
Co? Co?
Opowie nam pan coś o słoniach?
Słonie mają uszy, trąbę, są szare, mieszkają w Afryce, a jak widać też w Poznaniu.
Nice. A jakaś ciekawostka?
No ale znam się.
On powinien spać.
No znam się, znam się.
No, niedaleko jesteś 2 metrów.
Mówiłem, karły.
<laughs> No przez to nie mów tak, nie można tak mówić.
Nie wolno mówić?
Ja nie wiem, tam wolno tak mówić, czy nie wolno?
Jest jaki biedny. Co panu potrzeba?
Pieniążka.
Nie mam.
Bananik?
Nie, już panu daję. Proszę bardzo.
O kurwa.
Który obstawiacie? A weź się zmierz, czy masz taki Wrocław Zoo.
No z IRL są były dobre.
To dziś jesteśmy w dżungli. Piąty dzień przedzierania się przez tą straszną dżunglę. Zobaczymy, co czeka nas za rogiem.
Tam były takie dźwięki?
A nic nie widzę, kurwa!
Sobie tak, jeden.
Widać!
Tak mi nasrał!
Ale on się na mnie rozjebał? Ja tak nie wiedziałem. To <laughs> nie wiedziałem, że się na mnie rozjebał.
Tak.
Do widzenia.
Do widzenia.
Panie kapitanie.
Czemu jest taką 60? Ale jaja. To ja też z.
To jest szef
A ten co się skrada?
Aha.
Panie Kapela.
No, panie, do pana mówię.
Cześć, Julas. Tak, na DRP wszyscy będą mieli takie bobowce z policji.
Oj.
Wydział wewnętrzny, kolejny sukces.
No, Bazyl, nieźle.
O, ładnie go trafiłem.
No
Jak się nazywa to przyrząd do leczenia wymawiania ry?
Jajek poruczniku.
Ok. Policja.
To kur... Nie!
Policja, in the nutshell.
Wiesz co, Efi? Cieszę się, że jesteś z policji. Wiesz dlaczego? Bo będę ci pomagać w dochodzeniu.
Co ty gadasz? Jezus, Grzegorz! Co dzisiaj jest za dzień? Thorek? Czy thorek?
Kurwa.
Wypada się na***ać? Bo 2 miesiące nie byłem najebany.
Sadnie. Znowu umarł.
No nie, no mój level.
Dawid, wypier... mi stąd, jestem mega zestresowany, rozumiesz?
No ale chyba to dobrze, no ja o to chodzi w speedrunach.
Tragicznie jest.
A, wtedy się obraziliśmy na siebie.
I robię to inaczej z tym debilem. Nie, kurwa, kurwa.
O, ale te speedruny były piękne, jak sobie przeszkadzali ci moim zdaniem.
Poleci se bokiem, jak najbardziej, za duże ryzyko. Tak, tu debile oczywiście na tych, tak. To jest imagine na tym odpaść, to jest, wiesz... To jest jakieś...
Antony.
Na razie chillera, panowie, na razie duża
jest okej, ta, duża mapa.
Zajebiście.
Siebie i stanę obok.
Nie widział.
A może łamiąc językowy? Co? Łamaniec językowy. W czasie susz. A chuj.
W czasie suszy dzień suchy. O!
O ty kurwa, nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. Jezus, popatrzyłem się czat, w tym samym momencie zerknąłem na drzwi u siebie. Jezus Maria, i jest ciemno. To. Jezus, jakie gówno zajebane. I po co pytasz się, czy mam światło zgaszone? I po co ja się rozglądam po tym mieszkaniu? W piź to mam.
<laughs> Ja, ale jaki rage! Wiecie za TikTok.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Dlaczego sranie jest przyjemne, ale jak wsadzam palec w dupę, to już nie? To jest dobre pytanie. Przejdźmy sobie z tym Grzesiem na dwójeczkę.
Tak, ale dwójeczka to jest taka przyjemna sprawa, jeszcze jak was ciśnie.
Korekt.
To świnia kurwa na radiu?
Nie, nie, tracker, tracker.
Dobijałaś się, a jakoś, nie wiem, porozmawiałaś z jego chochlą?
Co ty
No,
Rosło się kurwa tym Grzesiem.
Henk od 3 dni próbuje zamieszać chochlą w twoim kotle.
Co?
Stasiu, planszówki?
Uwielbiam.
Jak przyjedzie nieuczesana do Dawida, to trzeba zrobić wieczór planszówek.
Nie.
Dlaczego?
Dlaczego? Już ci tłumaczę. Bo Dawid będzie z nieuczesaną, ty będziesz z Kamilem, a ja będę kurwa jak ten debil jebany. Siedział i kurwa grał solo.
Here I am.
No to weźmiesz jakąś koleżankę.
Nie, bo to trzeba wyjaśnić, bo to jest wszystko w formie.
My mamy taką relację, wiesz?
To jest
Jak biedny! Jak kurwa biedny młody Johnny! Jak biedny, jakie porosat? Stasiu już jest stary, on ma 24 lata. Może w końcu znajdzie inną miłość niż alkohol. A jak nie, to zawsze może przyjść z butelką, nie wiem, Ballantine'sa czy co teraz aktualnie sobie popija i będzie, nie będzie sam. Mhm. Ale 29? Tu się pierdoli, mam 27 lat. Stasiu Szczyki może przyjść, no ale nie, bo Szczyki przyjdzie z narzeczoną.
Że nazywacie siebie zjebami.
Tak, no.
Wiesz, jednego Kamila musi pogłaskać po głowie, a drugiego napierdala. I tym drugim właśnie jestem ja. Jest jak jest.
Rozumiem, równowaga w świecie została zachowana.
No, gruby na bramkę do sprawy, ona pewnie to wymyśliła.
Tak.
Ty poznałeś swoją dziewczynę przez RP? Nie, przez Just Dance'a poznałem Karolinę w sobie Karolex, wiesz? Przez Just Dance'a poznałem. Więc no. Nie mam 36 lat!
Stasiek.
Co?
Jest druga w nocy.
No i chuj. A ja chcę, żebyś zaśpiewała Arnolda. Ja tak bym miał dać dupy za 2,5 koła? A dobra cena jak za danie dupy. Przynieś dla widza, ile wypiłeś. 4 drinki. Z tego każdy jest jakiś po... Ta butelka ma... Uuu, to jest litr. A jest tak 1/3 nie ma. 1/3 nie ma. 1/3 z litra to jest 333. 333 ml whisky, która ma 48,5%. Ile wypiłem? Proszę nie oceniać.
Rozprawa tyczy się.
No jest alkohol. No i widzicie, mógł przyjść taką whisky i być zadowolony z życia.
Całej jednostki policji.
A mógłbyś porównać mniej więcej toczenie się do czegoś? Jakoś toczy się jak?
Się na zero pierdolę, będzie ci to za kola wypominać.
Gnojojad, kulkę gnoju.
Nigdy już nie będę cię prosił o porównanie. No dobrze, idźmy dalej. No.
O.
Wkładam ci knebel do mordy. Trzymaj, dław się tym. Kurwa. Ty masz knebel w mordzie, nie porażenie mózgowe, uspokój się.
A to do mnie ma było.
Nie mam, bo aktualnie jestem w konserwacji.
Co za wideo? Ukryte taśmy, teczki na XTA0 Rec. Dostałem je od innych osób, które powiedziały mi, że jak coś tutaj Thorek bardzo mocno się obraża, zastanów się nad takim przyjacielem i właśnie oglądamy.
Konserwy. A ty zalej wodę. Dwie łyżeczki, mleczko.
Niemiło szefie się zrobiło. O mój Boże.
Ja się kujrzył.
Zaczynają od jednej osoby na przykład na sklepie.
Ty znowu coś piłeś? Nie.
Na jubilera, tam już jest druga osoba z zakładnikami.
Znaczy tak, a wczoraj. Aha, aha.
Proszę bardzo, tutaj mamy środek jachty.
No środek, a tę pomarańczkę można jedną sobie hapsnąć?
No, może pan hapsnąć nawet moją pomarańczkę.
Nie, dziękuję, panie Szpytu.
Proszę.
Albo zwiechę złapał. O kurwa.
O kurde.
Kot z miniganem?
Moment.
Turbo oil?
Czy on?
Tak.
Bierzemy Orange juice freshly squeezed. A coś z alkoholem? <laughs> Przepraszam, jestem alkoholikiem.
A ile ma lat?
Stary. Jak to ile?
7!
Nie, kurwa!
Nie? Dobra. Ale popełniasz kardynalny błąd.
No to ty popełniłeś właśnie kardynalny błąd, rzucając tym żartem u mnie w radiowozie. Regres, trzeba ten.
Pacyfikować, tak?
Pacyfikować.
O, i Lola.
Dobra.
Regres, no nie je, no co ty, no nie je, no. Los Santos Police Department.
Dostaj tubę?
Department.
Ty to pusto.
Dobra, czysto jest. Sander, na tle tego zachodu słońca wyglądasz jak $1 000 000 w tej helikopterze.
Dzięki, dzięki, ty tak codziennie wyglądasz, buziaku.
Zanosi się na burzę.
Przecież nie ma kurwa komórki żadnej.
No, tam jest chmura. Zanosi się na burzę.
O kurwa!
Rzeczywiście.
Huch.
Tak, Zoe, poza Glockiem Henk, nie tylko w Glocku ma mniejszy kaliber ode mnie. Zgadza się.
0,45 to malutki, nie wepchniesz go do Glocka. Poza tym, Zoe, powiedzmy sobie wprost.
Oho.
Masz na przykład amunicję snajperską, tak? Amunicję snajperską masz. I teraz tak, jeżeli...
Czy on IC krewecił do tej postaci, a teraz IC kreweci do tej postaci?
Jeżeli trafi cię snajperka, to bardzo boli. Bardzo. Potem masz na przykład amunicję AK-47, to jak dostaniesz, to...
Nie tylko... A nie tylko IC.
Nie tylko IC.
Jakieś potwierdzenie tego multicam?
To też. A taka od Glocka to i zrozumie, i pocieszy. No zapamiętaj na całe życie. Lepiej dostać z Glocka niż ze snajpy.
Ja akurat uważam wręcz inaczej. Myślę, że...
Tak potwierdzam. No to jak multicam ty potwierdzasz, to nie ma wątpliwości.
Tak, potwierdzam.
Mówi o Erwinie i rozrywania dupy jego kuta.
Seks wielki wiersz, chodzi o Warszawę. A to... W ogóle ja wam zaraz coś pokażę. Jest taki problem, bo ja już mieszkania sobie szukam i naprawdę, ja bym chciał do Warszawy się przeprowadzić.
Tak było, nie zmyślam.
<laughs> Dariany, do Warszawy się przeprowadzić, ale jak patrzę sobie na ceny mieszkań w Warszawie i patrzę na te same ceny mieszkań poza Warszawą, Poznań, Wrocław, Gdańsk, no to tam są dwa razy większy standard w tych mieszkań jest. Skończymy, to ja wam pokażę.
Go nie powinno być w mieście, szefie.
No co XD?
Jeszcze kiedyś na akademii. Na otwartym.
Ja mieszkałem w Warszawie, robię rok temu.
Tak przyszedłem odwiedzić. I ogólnie moi idole tu są.
Kto taki?
No ty, Montana, kocham was.
Ale co on powiedział jeszcze raz, co?
Nie, bo nie...
Pozdrawiam Twitcha, widzowie.
Hopen on Murken.
Co ty po niemiecku do niego gadasz?
Chodzi o wynajem, Mastera, nie o zakup, tylko o wynajem.
Nie wiem. Tak wygląda.
Hopsas od Murkas. No tak jest.
Szymek zaprasza do Krakowa? Szymak,
No patrz, no.
Dobra.
ty mi nie pisz, że zapraszasz do Krakowa, bo znowu będziemy w Krakowie, tak bo jest Thorkiem i nawet z domu nie wyjdziecie. Takie zaproszenie to ja od każdego widza dostaję.
A to nie jest nielegalny, bo nie przeskoczy nawet takiego. To co dopiero tamtym.
Co ty nie możesz tak...
Dlaczego nie mogę?
Co ty gadasz?
No dlaczego nie mogę?
Co? Kurwa, ale wstyd będzie, jak się wypierdolę. Dobra.
Nie, no.
Dobra, lecimy. Let's go.
Git. Zabezpieczamy.
Chodzimy.
Od razu na złotą Alpinie. O, to jest ten taki mały kotek, co go wczoraj...
Na uszy.
Na uszy nawijasz maka. Co?
O! O!
O Jezus. O, wylądował!
Kurde. Kto to kieruje?
Zakładam, że Gregory Montana.
Odłóż broń. Odłóż broń. Obydwoje.
Ej, to ja się może na jego rzucę.
O kurwa.
Ale tak nam się... O, czekaj!
A, pamiętam Ronaldo.
Portugalia! Napastnik!
I znęcaliśmy się nad Parisem.
Manchester United! Cristiano Ronaldo,
Przez widzów.
Tak jest!
O kurwa, trafił go!
Tak jest, kur...
O, pamiętam, tak to robiliśmy.
Spokojnie, spokojnie, kur...
Tak kompozytorów.
Znany. Ma swoją czekoladę nawet. Kto jest taki poznany z czekolady takich? Albo wiek, albo wiek, albo wiek.
Czekolada swoją?
Tak.
Oho.
Wedel nie grał przecież.
Znaczy, no dobra, on nie ma, no ale bardzo często jest taki kraj, niedaleko Polski, który specjalizuje się w czekoladzie. I tym krajem jest?
Niemcy.
Jeszcze bardziej się specjalizuje w czekoladzie. W czekoladzie, w serze, w winie też.
Szwajcaria.
Nie. <laughs> Austria.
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 A to nie będę tego nazwiska mówił, bo bana dostał.
Nie, to nie jest słynny austriacki malarz. To jest Mozart, Mozart.
A, Mozarta lubię.
No.
O. Pięknie, pięknie.